Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie Romualdzie, jest już wieloletnią piękną tradycją naszej parafii, że w uroczystość świętego Józefa Robotnika w tym kościele gromadzą się na modlitwie ludzie pracy. Gromadzimy się dziś, aby dziękować Bogu za otrzymane łaski, ale także w wielu przypadkach, aby prosić Go o poprawę ciężkiej życiowej sytuacji. Dzisiaj nasza świątynia dzięki liturgii sprawowanej przez księdza biskupa staje się wieczernikiem, bo w czasie tej Eucharystii będziemy świadkami sakramentu bierzmowania. Duch Święty zstąpi na tych młodych ludzi ze swoimi siedmiorakimi darami, obdarzając ich swoją mocą.
Bardzo dziękuję za dobre słowa wypowiedziane przez księdza proboszcza wraz z powitaniem nas wszystkich. Pragnę również dołączyć się do tych ciepłych słów powitania i już teraz podziękować Wam za tę niezwykłą okazję do tego, abyśmy mogli uczcić świętego Józefa, któremu Bóg powierzył tak niezwykłe zadania. Proszę także o modlitwę za młodych naszych przyjaciół, którzy przyjmą za chwilę sakrament umocnienia chrześcijańskiego. Prawdę mówiąc, potrzebujemy tej modlitwy zawsze i wszędzie, a więc nie tylko zobowiązanie na jakąś konkretną sytuację naszej troski modlitewnej o drugich, ale niech to będzie takie pragnienie na zawsze.